Wchodzisz do nowej firmy i co się dzieje? Poznajesz przypadkowych ludzi, idziesz na kawę z kimś, kto akurat był dla ciebie miły. Czy to jest dobre rozwiązanie? Jeżeli chcesz mieć umiejętność budowania dobrych znajomości w nowym otoczeniu, to posłuchaj do końca. Michael Watkins opracował 5 kroków, które warto wykonać, wnikając w nowe otoczenie, w nowe relacje, po to, żeby budować swoje znajomości nie przypadkowo, tylko celowo. Pierwszy punkt to jest: bez celu będziesz błądzić. Zdefiniuj sobie, po co ty chcesz budować tam relacje. Czy chcesz szybko awansować, chcesz może przepchnąć jakiś projekt, czy może chcesz jak najwięcej zarabiać. W zależności od tego, jaki jest Twój cel w nowej firmie, inne relacje będziesz budować. Drugi krok, znajdź kluczowych graczy. Rozpoznaj, kto tutaj naprawdę decyduje. To nie zawsze będzie osoba z najwyższym stanowiskiem, to często będzie ta osoba, która potrafi powiedzieć szefowi nie, na spotkaniach ma decydujący głos, która jak zaczyna mówić, to wszyscy inni milkną. Trzeci krok Michaela Watkinsa, rozrysuj sobie mapę wpływu. Kto z kim rozmawia, kto komu raportuje, kto ma na kogo wpływ, gdzie się tworzą grupki. To spowoduje, że będziesz lepiej wiedzieć, kto gdzie decyduje, jakie są wpływy. Czwarty krok, patrz na tą swoją mapę, poprawiaj ją i wtedy wyznacz sobie, kto sprzyja Ci w tym celu z punktu pierwszego, kto może być Twoim przeciwnikiem. Znajdź osoby, z którymi będziesz się trzymać, a z którymi nie warto. I piąty, ostatni punkt, przygotuj plan działania, kolejność, z kim najpierw zawierasz znajomość. Czasem, jeżeli chcesz poznać osobę na wyższym stanowisku, mieć z nią sojusz, musisz piąć się do góry, czyli najpierw znaleźć osoby, które się z nią kontaktują, potem przez te osoby dojść do niej. Wyznacz sobie kolejność zawierania sojuszy z konkretnymi osobami. Przesłuchaj sobie to jeszcze raz i pamiętaj, że pozycja w nowym otoczeniu, w nowej firmie nie buduje się sama, nie buduje się przypadkowo z ludźmi przy kawce. Musisz to przemyśleć, wykonaj te 5 punktów i buduj swój wpływ w nowym otoczeniu.